No niestety, widzowie, złośliwość rzeczy martwych, jak to e, się mówi, widzowie, dzisiaj niestety znowu bez odcinka, nie nagrałem dla was odcinka. Zresztą wczoraj był odcineczek przynajmniej na kanale e, Christian Mobile, po naprawdę długiej przerwie tam się pojawił odcineczek, jutro też będzie na pewno odcineczek, postaram się wręcz nagrać. E, oczywiście karierą Xaviego e, w Barcelonie, czyli Cyberfoot Manager pojawi się jutro na kanale Christian Mobile, a dziś tutaj się niestety nie pojawi odcinek, teraz będę nagrywał, widzowie, na kanale głównym Fortnite'a. dwudziesta druga czterdzieści będę nagrywał. Gdyby ktoś nie wiedział, o którym nagrywam odcinki, to nagrywam zazwyczaj po północy. Nie no, dwudziesta druga czterdzieści. Choć czasem mi się pewnie zdarzyło kiedyś nagrać odcinek pewnie o północy. Yy, bo raz zrobiłem nockę, nie wiem co to jest, o po czym tu gadam, ale raz zrobiłem nockę w Sylwestra o drugiej, do drugiej w nocy napierdalałem i to było maksymalnie druga czterdzieści pięć napierdalałem. Ale no nie będę tutaj mówić o niczym, tylko nie będę mówił o takich tematach. Nie bądźcie się odcinka, jeśli taki odcinek się pojawia w formie. No i cóż, no mam nadzieję, że jutro będzie na pewno odcineczek będzie z Fortnite'cika. E, oczywiście czekam też na widzę na Fortnite'a nowego, z nowym sezonem, gdzie będzie nowa mapa wreszcie, taka nowa mapa, nowy karnet po... No ten karnet w Fortnite taki jest, no, no chujowy, no chujowy za przeproszeniem jest. No i pomyślałem sobie, że na pewno nie będę kupował karnetu, wydaje mi się, no bo no jedyny tam jest jeden skin fajny, no zobaczymy, zobaczymy, jak bije pięćdziesiąt level, to może wtedy sobie ten karnet kupię i będę miał przynajmniej, tak to na razie nie ma sensu. Bo mam tam trzydzieści już ponad level, więc musimy tam zrobić kiedyś, yy, musimy kiedyś tam grać widzę ponad, żeby ten, no, wbić rangę yy, jakąkolwiek tam jeszcze. No a razie nie wbijam. Yy, bardzo się rozgadałem, widzowie, no trzeba yy, już zakończyć ten filmik, tak więc no nie ma dzisiaj odcinka. Widzimy się, widzę, w kolejnym odcinku. Miałem do was jedną informację, którą chciałem wam powiedzieć, ale to opowiem wam w innym odcinku. Nie związane z muzyką, tylko z takim projektem biznesowym. O, tak mogę wam to powiedzieć. Ale więcej szczegółów powiem wam w innym materiale. Do zobaczenia. Yo!